Z medycznej opieki. Dobrze. Mamy trzysta pięćdziesiąt. Kochani, mamy trzysta pięćdziesiąt. Nie widzę, nie słyszę, więc odliczam. trzysta pięćdziesiąt na tej pani po raz pierwszy. trzysta pięćdziesiąt po raz drugi. trzysta pięćdziesiąt. czterysta! O madre mia! czterysta pięćdziesiąt. Pi, pi, pi. Ile tych skrzyń mamy? Mamy pięćset. pięćset. E, myślę, że akordeon się zmieści. <laughs> pięćset jest dobrze. Uwaga! pięćset po raz pierwszy. pięćset pięćdziesiąt. Ale piękna pani tutaj, no proszę. Ale panowie, stoi panowie, proszę zobaczyć, pięćset pięćdziesiąt pani dała. Pozwolimy odejść z tą wspaniałą skrzynką. Na pewno tam będą zabawki dla tego malucha, prawda? A zgadłem. Dobra, zostajemy to z tą panią. pięćset pięćdziesiąt po raz pierwszy. pięćset... sześćset. sześćset, ale spokojnie, tu jeszcze mamy sporo tych skrzynek. sześćset po raz pierwszy. sześćset po raz drugi. sześćset. O, ma, to ja jeszcze salta mam robić. O nie. O Jezu. sześćset pięćdziesiąt, tak? Dobrze. Ja żartowałem z tymi saltami. Dobrze. Chyba że założę wrotki, dobrze. Okej. sześćset pięćdziesiąt po raz pierwszy, sześćset pięćdziesiąt po raz drugi. siedemset? Ale ja naprawdę nie zrobię salta. Okay. siedemset po raz pierwszy, siedemset po raz drugi, siedemset po raz trzeci. Zapraszam wspaniałą panią tutaj. Proszę bardzo, nawet podprowadzę. Proszę wybrać. A, wybierać. Dobrze, proszę państwa, bachatę na rękę z moimi przyjaciółmi z Kolumbii. Dobrze, to na pewno. Pani dała trzysta pięćdziesiąt, tak? Pani mnie ciągnie na trzysta pięćdziesiąt. I zostaje chyba tutaj z tą panią. O Jezu, z panem chyba będę. Pan ile daje? czterysta. Jestem z panem. Odbijam piłkę pięknie do pani, niczym światłowodem. Jezu, ja się pogubiłem. czterysta pięćdziesiąt, tak? czterysta, pięćset. Ludzie, co te drewno ma w sobie? pięćset pięćdziesiąt. Jestem pięćset pięćdziesiąt. Dobrze, kochani, pięćset pięćdziesiąt po raz pierwszy, pięćset pięćdziesiąt po raz drugi, pięćset pięćdziesiąt po raz trzeci. Zapraszam przepiękną panią tutaj, chociaż nie pomożemy. Pani sobie stoi. Jest, jest, to tak. Proszę państwa, trzysta złotych po raz pierwszy za ten fantastyczny rower. trzysta złotych po raz drugi. Czy są osoby zainteresowane? Pan mnie czy... A pan szablą macha, dobra. A więc proszę państwa, nie widzę, nie słyszę, więc odliczam. Rower jedzie do pana tutaj trzysta po raz pierwszy, trzysta po raz drugi, trzysta po raz trzeci. Brawo dla pana Pawła!
Karta.
Dobrze, kochani, wraca temat skrzynek, a więc uwaga, to jest jeden z moich ulub przepięknej deseczki. sto pięćdziesiąt po raz pierwszy, sto pięćdziesiąt po raz... Jest, mamy. Lecę do pani. sto sześćdziesiąt, dobrze, będziemy dobrze. sto sześćdziesiąt, sto siedemdziesiąt, tak? Chwilka, chwilka. Pan ile? Proszę? dwieście pięćdziesiąt, no co się będziemy uzdrawiać, nie? dwieście pięćdziesiąt, proszę państwa. dwieście pięćdziesiąt dla tego pana. Lecę do pani, pani nie krzyczy, ja po co szkoda głosu, ja sobie pobiegam. trzysta! Proszę pana, ta pani dała trzysta. trzysta pięćdziesiąt! Ten pan, pro, proszę pani, ten pan powiedział trzysta pięćdziesiąt. Stoję tutaj przy tym panu, tak, tutaj. trzysta pięćdziesiąt, pan z konikiem. Pan z konikiem trzysta pięćdziesiąt, a więc uwaga, odliczamy. trzysta pięćdziesiąt po raz pierwszy, lecę do pani czterysta. Proszę pani. Proszę, jak pani, jak pani kupi, wstaję, nie, bo ja dużo obiecuję, wstaję i śpiewam dla pani, dobrze? Śpiewam, śpiewam dla pani. czterysta, czterysta po raz pierwszy, czterysta po raz drugi. Nie widzę, nie słyszę, więc odliczam czterysta po raz trzeci dla tej pani. Zapraszam panią. Fajny kwietnik. Cena wywoławcza sto złotych. Czy jest zainteresowanie tym kwietnikiem? Jest. Proszę pani, a więc biegnę do was, kochane. sto złotych. sto złotych po raz pierwszy. sto złotych po raz drugi. Nie widzę, nie słyszę. sto złotych po raz trzeci. Brawo! Zapraszam. Dobrze, teraz sto pięćdziesiąt złotych, dwieście, tak? Ojej, dwieście złotych, ale mamy dwa... Aha, spokojnie, dwieście złotych. dwieście, dwieście złotych. dwieście pięćdziesiąt. trzysta złotych. czterysta. czterysta. czterysta złotych za ten karmik. czterysta złotych, ale jeszcze będą budki lęgowe dla szpaku. Spokojnie, nie przejmuj się. Nie, czterysta pięćdziesiąt.
czterysta pięćdziesiąt, pięćset, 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 uwaga, pięćset po raz pierwszy. Pięć, nawet karmnik poszedł za pięćset złotych jedyny. Słuchajcie, wrócimy, wrócimy. Słuchajcie, chciałem naprawdę podziękować, że są ci państwo, co są od samego początku. Widzicie, że to jest tak specjalna, fantastyczna aura, udzielanie się tych licytacji i takie rzeczy, po prostu ludzie mają tak wspaniałe serca. Brawo dla tych ludzi, mówię dla was wszystkich za tą piękną postawę. To jest coś wspaniałego, naprawdę. Już zapraszam panią, pięćset po raz pierwszy, pięćset po raz drugi, pięćset po raz trzeci. Zapraszam po ten karmik. Pomożemy nawet do samochodu go załadować, ja osobiście zaniosę. Proszę. Złotych budka lęgowa. Jest, mamy chłopca, ja wiedziałem, że mogę na ciebie liczyć. Chodź. pięćdziesiąt po raz pierwszy. pięćdziesiąt po raz drugi. I pięćdziesiąt po raz trzeci. Brawo! Jak masz na imię? Borys, Borysku, proszę bardzo. Budka lęgowa dla szpaków, dla ptaszków. Tutaj podejdziesz za chwilkę do Blanka! Blanka! pięćdziesiąt po raz pierwszy, pięćdziesiąt po raz drugi, pięćdziesiąt po raz trzeci. Brawo, Blanka! Dobrze, to my, bardzo proszę, o tutaj. Dziękujemy ślicznie, Borys. Dziękujemy. dwieście siedemdziesiąt. Aj, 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 dwieście siedemdziesiąt po raz pierwszy, dwieście siedemdziesiąt po raz drugi, nie widzę, nie słyszę. dwieście osiemdziesiąt. dwieście osiemdziesiąt po raz pierwszy, dwieście osiemdziesiąt po raz drugi, dwieście osiemdziesiąt po raz trzeci. Brawo, upragniona doniczka z króliczkiem dla pani. To słuchajcie, tak schodzą jak ciepłe bułeczki te doniczki z króliczkiem, a więc jest o trawę, jeszcze jedna. sto pięćdziesiąt już pana wiem. dwieście po raz pierwszy. dwieście dwa, dwieście... Nie, nie rozumiem ile? dwieście dwadzieścia po raz pierwszy. dwieście pięćdziesiąt po raz pierwszy. Przepraszam, co te doniczki mają tyle? Może...
O, tu masz panią, zobacz.
Proszę, trzysta!
trzysta.
No to temat załatwiony. trzysta po raz pierwszy, trzysta po raz... Ja myślę, że pan tu podstawiony z tą sceną jest. Pan tam pod, pod... Brawo dla tego pana! Dzięki temu panu tam na tych trybunach proszę podnieść rączkę. Te doniczki zeszły niczym.
Świeże bułki.
Świeże bułki. trzysta po raz pierwszy, trzysta po raz drugi. Nie widzę, nie słyszę, a więc trzysta po raz trzeci. Zapraszam.
Treningu na siłowni tutaj naszej w sali osiem. Trzy miesiące treningu. Mam kartę, z której można skorzystać. Czy panie, które uprawiają sport, słyszą, że mamy trzy miesiące treningu? Cena wywoławcza
Trzymiesięczny karnet tutaj na siłownię. Cena wywoławcza sto złotych. Czy jest zainteresowanie? Bardzo proszę tylko o podniesienie ręki, a my już załatwimy całą sprawę do końca. Uwaga! sto pięćdziesiąt po raz pierwszy, dwieście! dwieście pięćdziesiąt, trzysta! trzysta! trzysta po raz pierwszy, trzysta po raz drugi, trzysta.
w salonie kosztowała dziesięć tysięcy złotych. To jest wartość sukni. Nasza modelka przechadza się, ponieważ jeżeli dzisiaj nie znajdziemy kupca, będziemy ją, będziemy w jej posiadaniu i można do nas telefonować i sprzedamy. Panna młoda, brawa, no co tak stoicie, dziewczyna zestresowana, najważniejszy dzień życia.
Pięknie. No ja nie wiem, co wam powiedzieć w ogóle w tym momencie. Mowę mi odjęło. Przepiękna i pani modelka, i ta suknia przepiękna.
My wystawiamy cenę dwa tysiące. Suknia jest warta dziesięć tysięcy. Drodzy Państwo, wypożyczenie kosztuje więcej.
Dobrze, kochani, jak będzie zainteresowanie tą piękną suknią, zapraszamy tutaj do nas.
E, moment, pani jaki rozmiar nosi? X S. Ja nie wejdę. Uwaga, modelki w rozmiarze X S. Jeszcze do zastanowienia się. Jedyny dzień w życiu dwa tysiące, chyba że ktoś da więcej.
Dziękujemy.
Brawa, brawa, brawa.
Dobrze, stanęło na czterysta pięćdziesiąt, tak? Uwaga, jedziemy, kończymy. czterysta pięćdziesiąt po raz pierwszy, cztery... pięćset! No wie pan co? pięćset. pięćset dwadzieścia! pięćset dwadzieścia po raz pierwszy, pięćset dwadzieścia po raz drugi, pięćset pięćdziesiąt. Będzie siedemset, ja robię salto do...
pięćset pięćdziesiąt, tak? Proszę Państwa, pięćset pięćdziesiąt po raz pierwszy, pięćset pięćdziesiąt po raz drugi, sześćset, pięćset sześćdziesiąt, pięćset sześćdziesiąt, pięćset sześćdziesiąt po raz pierwszy, pięćset, pięćset siedemdziesiąt, pięćset osiemdziesiąt, pięćset osiemdziesiąt po raz pierwszy, pięćset osiemdziesiąt po raz drugi, pięćset osiemdziesiąt po raz trzeci, proszę Pani. Zapraszam po te fantastyczne, niepowtarzalne, jedyne w swoim rodzaju, przepiękne donice. O, dwie musi być i trzecia. Cena wywoławcza pięćdziesiąt złotych po raz pierwszy, pięćdziesiąt po raz drugi, pięćdziesiąt po raz trzeci, proszę bardzo. Tutaj zapraszam do pudełeczka. Oj, przepraszam, jej. Przepraszam. Tak, dobrze. Pięć, okej, pięć, pięć, pan pięć tych dał. Pan mi sto daje. sto pięćdziesiąt. Jezus, dwieście pięćdziesiąt. trzysta. trzysta pięćdziesiąt. Zaraz zobaczymy, czy nie. Ej, dobrze, to tutaj dopłacimy tu dla pana. Tu, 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 tu. Przepraszam, ja bardzo. pięćdziesiąt, pięćdziesiąt złotych z podpisem oryginalnym Jerzego Dudka. pięćdziesiąt mamy tutaj. Tu mamy sto złotych. No dobrze, stoją tutaj. sto złotych po raz pierwszy. Proszę, kto? dwieście złotych po raz pierwszy. dwieście pięćdziesiąt po raz pierwszy. trzysta po raz pierwszy. trzysta pięćdziesiąt po raz pierwszy. To jest wspaniała, proszę Państwa, wspaniała chwila. trzysta pięćdziesiąt po raz drugi i trzysta pięćdziesiąt po raz... czterysta? czterysta po raz pierwszy. czterysta po raz drugi. czterysta po raz trzeci. Zapraszam pana tutaj do nas. Ale mamy jeszcze jedne piłki, tak? Spokojnie, zaczynamy od pięćdziesięciu złotych, ta sama piłeczka. Jest pięćdziesiąt. Uwaga! sto złotych. <laughs> No to nie mów ile masz. sto złotych. Po raz pierwszy, sto pięćdziesiąt po raz pierwszy, sto pięćdziesiąt po raz pierwszy tutaj dla Państwa. Czy przebijasz? Zapytaj, dobrze. sto pięćdziesiąt po raz pierwszy. A więc uwaga, nie widzę, nie słyszę, więc odliczam. pięćdziesiąt po raz pierwszy, sto pięćdziesiąt po raz drugi i sto pięćdziesiąt po raz trzeci sprzedane. Zapraszam Cię.
Tutaj chłopiec podejdzie, odbierze drugą piłkę, dobrze? I wpłaci pieniążki. Co tam my mamy jeszcze? Jeszcze. Dobrze. A więc uwaga, Jerzy Dudek podpisał się, okazało trzy te piłki. Także uwaga, zaczynamy! Odra West, pięćdziesiąt po raz pierwszy. Dla Państwa, tu stanę koło Państwa. Jest pięćdziesiąt po raz pierwszy. sto złotych koło tutaj koło tej dziewczynki jest po raz pierwszy sto złotych. sto pięćdziesiąt przechodzę tutaj. sto siedemdziesiąt. Jestem dwieście, wraca piłka do Państwa. dwieście po raz pierwszy. dwieście po raz drugi. I dwieście po raz trzeci. Proszę bardzo, zapraszam tutaj do puszki. Reprezentacji Polski z podpisem Grosickiego. Cena wywoławcza dwieście złotych. dwieście mamy po raz pierwszy. Tam uwaga, pan, pan daje trzysta, pan na górze ile? To już pan dał trzysta na dole.
trzysta pięćdziesiąt.
trzysta pięćdziesiąt, czterysta, czterysta pięćdziesiąt, pięćset, pięćset, a mówi pan, że pan nie masz pieniędzy.
czterysta pięćdziesiąt, pięćset pięćdziesiąt,
pięćset pięćdziesiąt, żartuję, pięćset pięćdziesiąt.
Od syna pożyczyłem.
sześćset, sześćset pięćdziesiąt.
sześćset pięćdziesiąt.
Pan da ten telefon do syna. Ja też muszę. sześćset pięćdziesiąt, siedemset, siedemset pięćdziesiąt.
siedemset pięćdziesiąt.
To jest oryginalna koszulka. siedemset pięćdziesiąt. osiemset. Dziękuję bardzo. osiemset. Brawo dla tego pana i brawo dla pana, bo to dzięki panu ten pan. Brawo! I słuchajcie, i to jest, to jest fantastyczna impreza. To jest fantastyczna impreza charytatywna. Zobaczcie. Zobaczcie, ile serc płynie tutaj dla naszego małego bohatera. To jest, słuchajcie, nie spodziewałem się, nie spodziewałem się wcześniej. sto złotych po raz drugi. I sto złotych po raz trzeci dla pana. Zapraszamy, dziękujemy bardzo. A jak zdążyliście już zauważyć, przed Państwem już rozgrzewa się fantastyczna, niepowtarzalna, jedyny zespół w Dębnie.